Cześć wszystkim! Zanim zanurzymy się w tę historię, mam nadzieję, że znajdziecie w niej coś dla siebie. Dziś opowiem wam o tym, jak słowa, niczym maleńkie, jadowite igły, potrafią utkwić w sercu i zatruwać duszę przez lata. Opowiem o lenistwie, które nigdy nie było lenistwem, i o chwili, gdy cichy szept przeobraził się w donośny okrzyk triumfu. Jeśli słyszeliście kiedyś, że jesteście niewystarczający, że nie pasujecie, albo że wasze marzenia są niczym innym jak wymówką, aby nic nie robić, to ta historia jest dla was. Zanim przejdziemy do szczegółów, dajcie znać w komentarzach, skąd mnie oglądacie i czy kiedykolwiek czuliście się niedoceniani przez bliskich. Uwielbiam słuchać, jak daleko sięga moja historia. Nie zapomnijcie też kliknąć przycisku subskrypcji, aby nie przegapić kolejnego rozdziału. Dziękuję i teraz pozwólcie, że opowiem wam wszystko. Część jeden. Ciężar oczekiwań i pogardy. Moje dzieciństwo pachniało starym kurzem, wyblakłymi wspomnieniami i nieustannym poczuciem, że jestem za mało. Za mało bystra, za mało energiczna, za mało. Po prostu. Od najmłodszych lat, zanim jeszcze zrozumiałam, czym jest indywidualność, te słowa wdzierały się w moją świadomość, niczym pleśń w starym, wilgotnym domu. Ich źródłem była głównie ciocia Krystyna, starsza siostra mojej matki, kobieta o oczach tak przenikliwych, że wydawało się, iż widzą każdą moją wadę, każdą niezrealizowaną obietnicę. Ciocia Krystyna, postać niczym z dramatu, była uosobieniem pragmatyzmu i niewzruszonej dyscypliny. Jej życie było uporządkowane, jej sukcesy namacalne, dobra posada, dobrze prosperująca rodzina, dom, który lśnił czystością. Była wzorcem, do którego nie potrafiłam dorosnąć, i surowym sędzią mojej niewystarczalności. Nigdy nie unosiła głosu w złości, co było chyba najgorsze. Jej osądy były wypowiadane spokojnym, niemal łagodnym tonem, co sprawiało, że brzmiały jeszcze bardziej autorytatywnie i boleśnie. Lena, ty chyba masz dwie lewe ręce. Wszystko leci ci z rąk, mówiła, gdy coś upuściłam, a moje policzki płonęły, jakby stały w ogniu. Jesteś taka marudna, nie umiesz się zabawić, komentowała, widząc mnie pogrążoną w rysowaniu w rogu pokoju, podczas gdy reszta dzieci biegała po ogrodzie. Ale najczęściej, najboleśniej powtarzała, Lenka, ty to jesteś taka leniwa. Nic ci się nie chce. Jak tak dalej pójdzie, to nic z ciebie nie będzie. To słowo leniwa wbiło się w moje serce jak drzazga. Czułam jego ciężar za każdym razem, gdy zamiast sprzątać pokój, czytałam książkę, zamiast biec na podwórko, szkicowałam w zeszycie, zamiast brać się za poważne sprawy, zamykałam się w świecie wyobraźni. Nie rozumiałam wtedy, że moje lenistwo było tak naprawdę introwersją, twórczością, odmiennym sposobem przetwarzania świata. Dla Krystyny jednak oznaczało to brak motywacji, słabość charakteru, coś, co należało wytępić. Rodzice, choć kochający, byli w tej dynamice bierni.
Matka, delikatna i skłonna do unikania konfliktów, często tylko wzdychała, gdy Krystyna wygłaszała swoje osądy. Ojciec, zajęty pracą, często nie dostrzegał subtelności tych emocjonalnych ciosów. Czasem próbował mnie bronić, mówiąc, Krystyna, ona po prostu ma inną naturę, ale jego głos był zbyt słaby, by przebić się przez stalowy mur przekonań ciotki. Byłam dziewczynką, która widziała, jak jej własne odbicie w lustrze staje się coraz bardziej niewidzialne, przysłonięte cieniem niezaspokojonych oczekiwań. Czułam się jak nieudany projekt, który należało poprawić, a jedyną metodą poprawy było bezlitosne strofowanie. W szkole też nie było łatwo. Nie byłam gwiazdą sportu ani liderką grupy. Byłam cicha, zamyślona, często gubiłam się we własnych myślach. Nauczyciele, którzy widzieli moje wyniki w przedmiotach humanistycznych, często komentowali moją brak zaangażowania w dyskusję. Lena ma potencjał, ale jest taka powolna w reakcjach. Te słowa, choć łagodniejsze, tylko utwierdzały mnie w przekonaniu, że coś jest ze mną nie tak. Że jestem inna, gorsza. Szkolne wycieczki były dla mnie torturą. Kiedy wszyscy biegną do autokaru, żeby zająć najlepsze miejsca, ja szłam powoli, obserwując cienie drzew, zbierając opadłe liście. Krystyna zawsze pytała, nie spieszysz się nigdzie? Spóźnisz się przez to swoje chodzenie bez celu, nawet chodzenie bez celu było oznaką mojego lenistwa. W wieku szesnastu lat podjęłam próbę podążenia ścieżką, która wydawała się akceptowalna dla ciotki Krystyny. Zaczęłam przygotowywać się do studiów ekonomicznych, choć serce ciągnęło mnie w stronę sztuki, pisania, kreacji. Wybrałam ekonomię, bo Krystyna zawsze powtarzała, że to poważny kierunek, który daje perspektywy. Moje szkice i wiersze schowałam głęboko do szuflady. Próbowałam wtopić się w tło, stać się bardziej normalna, bardziej nieleniwa. Ale to tylko pogłębiało poczucie frustracji i rozczarowania sobą. Moja dusza, uwięziona w klatce cudzych oczekiwań, stawała się coraz mniejsza, coraz bardziej ściśnięta. Byłam jak roślina, która potrzebuje słońca, ale jest trzymana w cieniu, powoli więdnąca. Ciocia Krystyna, w swojej nieświadomej okrutności, była ogrodnikiem, który wierzył, że ciosy siekierą pomogą roślinie rosnąć. Był moment, który szczególnie utkwił mi w pamięci. Miałam może dwanaście lat. Zbudowałam z klocków Lego skomplikowaną fortecę, pełną ukrytych przejść i wież. To było moje arcydzieło, nad którym spędziłam godziny, pochłonięta tworzeniem. Ciocia Krystyna weszła do pokoju, spojrzała na budowlę, a potem na mnie, siedzącą obok z wyrazem zadowolenia na twarzy. Lena, zamiast bawić się klockami, mogłabyś posprzątać w pokoju. Zobacz, jaki masz bałagan. Jesteś taka leniwa, że nawet nie potrafisz zadbać o swoje otoczenie. Jej słowa rozbiły moją fortecę na miliony małych kawałeczków, zanim jeszcze zdążyła jej dotknąć. Pamiętam ten piekący wstyd i ból. To nie była budowla z plastiku, to było moje małe królestwo, a ona zniszczyła je bez wahania. Ten ciężar oczekiwań i pogardy nosiłam w sobie przez długie lata.
Był jak niewidzialny plecak, który z każdym rokiem stawał się coraz cięższy, wypełniony niewypowiedzianymi osądami, niespełnionymi nadziejami i poczuciem własnej nieadekwatności. Część dwa. Walka i ziarno buntu. Po ukończeniu studiów ekonomicznych, do których podchodziłam z narastającą niechęcią, znalazłam pracę w dużej korporacji. Wybór tej ścieżki był podyktowany bardziej pragnieniem udowodnienia ciotce Krystynie i sobie, choć wtedy jeszcze tego nie rozumiałam, że nie jestem leniwa i potrafię być poważna. Ale to było jak próba wciśnięcia kwadratowego kołka w okrągły otwór. Dni mijały mi na monotonnych zadaniach, analizie arkuszy kalkulacyjnych i spotkaniach, które wydawały się bezcelowe. Mój umysł, który pragnął twórczości, usychał w rutynie. Czułam się jak ryba wyrzucona na brzeg, próbująca oddychać powietrzem. Moja wydajność była poprawna, ale nigdy nie wybitna. Brakowało mi pasji, iskry, która napędzała moich kolegów. To potwierdzało obawy Krystyny, co tylko pogarszało sprawę. Podczas rodzinnych obiadów zawsze padało to pytanie, i jak tam Lena w tej swojej pracy? Niczym się nie wyróżniasz. Taka typowa, szara myszka. No tak, ale przecież zawsze byłaś leniwa i bez ambicji, nie potrafiła dostrzec, że moje cierpienie było spowodowane brakiem pasji, a nie brakiem chęci. W jej oczach każdy, kto nie biegał w korporacyjnych wyścigach szczurów z uśmiechem na twarzy, był po prostu leniwy. Momentem zwrotnym była pewna wigilia. Siedzieliśmy przy stole, atmosfera była jak zwykle w obecności Krystyny napięta, choć wszyscy udawali, że jest idyllicznie. Krystyna po kilku kieliszkach wina nabrała odwagi, by znów zaatakować. Lena, słyszałam, że szukasz innej pracy. Nie dogadujesz się z szefem. No tak, zawsze byłaś trudna, nie lubiłaś, jak ktoś ci coś kazał. Leniuchom jest ciężko w życiu, nikt ich nie chce zatrudnić na dłuższą metę. Jej głos niósł się po pokoju, a ja poczułam, jak cała moja skóra pokrywa się gęsią skórką. Wszyscy inni milczeli, patrząc w talerze. Czułam się, jakby powietrze zostało mi wyssane z płuc. Jej słowa były jak ołowiane kule, przebijające się przez moją kruchą tarczę. W tamtej chwili coś we mnie pękło. Nie była to głośna eksplozja, raczej cichy, wewnętrzny rozłam. Zrozumiałam, że nigdy nie będę wystarczająco dobra dla Krystyny. Że nawet jeśli osiągnę sukces, ona znajdzie sposób, by go umniejszyć, przypisać go szczęściu, a nie mojemu wysiłkowi. Wstałam od stołu, bez słowa, i wyszłam. Matka próbowała mnie zatrzymać, ale ja już wiedziałam, że to koniec. Koniec z udawaniem, koniec z próbą dopasowania się. Następne miesiące były okresem głębokiej introspekcji. Rzuciłam pracę, co wywołało kolejną falę krytyki ze strony ciotki. Teraz to już na pewno nic z niej nie będzie.
Bezrobotna na garnuszku rodziców. Ale tym razem te słowa odbijały się ode mnie. Zamknęłam się w sobie, ale nie w sposób, w jaki Krystyna B Y to zinterpretowała jako lenistwo. Pracowałam. Pracowałam nad sobą. Analizowałam każdy aspekt swojego życia, każdy osąd Krystyny, każdy moment, w którym czułam się za mało. Czy naprawdę byłam leniwa? Czy może po prostu szukałam drogi, która była zgodna z moją prawdziwą naturą, a nie z cudzymi szablonami? Przeczytałam setki książek, obejrzałam dziesiątki wykładów. Nauczyłam się programowania, choć nigdy wcześniej o tym nie myślałam. Spędzałam dnie i noce przed komputerem, ucząc się języków kodowania, algorytmów, logiki. To było wyczerpujące, ale jednocześnie ekscytujące. Byłam pochłonięta, zafascynowana. To nie było lenistwo. To była pasja. Zrozumiałam, że moje lenistwo w korporacji wynikało z tego, że nie widziałam sensu w tym, co robiłam. Teraz sens był tworzenie, rozwiązywanie problemów, budowanie czegoś od podstaw. Moje introwertyczne skłonności, które Krystyna nazywała marudzeniem, okazały się atutem w świecie programowania, gdzie skupienie i analityczne myślenie są kluczowe. Zacząłem od małych projektów, freelancerstwa. Początki były trudne. Brakowało mi doświadczenia, pewności siebie. Ale każdy mały sukces, każdy zadowolony klient dodawał mi otuchy. Powoli, bardzo powoli, ziarno buntu zaczęło kiełkować. Przestałam szukać zatwierdzenia u Krystyny. Przestałam nawet myśleć o tym, co ona by na to powiedziała. Moja motywacja pochodziła z wnętrza, z pragnienia tworzenia czegoś wartościowego, czegoś, co naprawdę mnie pochłaniało. W międzyczasie spotkałam Bartka, mojego przyszłego męża. Był przeciwieństwem Krystyny, spokojny, wspierający, widział we mnie potencjał, a nie wady. Kiedy mówiłam mu o moich pomysłach, słuchał z prawdziwym zainteresowaniem, zamiast szukać dziury w całym. Lena, to niesamowite, jak szybko się uczysz. Jesteś tak skupiona, gdy coś cię pasjonuje. To nie jest lenistwo, to jest siła, powiedział kiedyś, a jego słowa były jak balsam na moje rany. Po raz pierwszy ktoś dostrzegł moją prawdziwą naturę i nazwał ją siłą, a nie słabością. To było jak ujrzenie słońca po długiej, ponurej zimie. Pewnego wieczoru, gdy siedziałam nad kolejnym projektem, który wydawał się beznadziejny, Bartek podszedł do mnie i powiedział: pamiętasz, jak ciocia Krystyna mówiła, że jesteś leniwa? Widzę, jak ciężko pracujesz nad tym. Nie pozwalaj, żeby jej słowa określały, kim jesteś. W tamtej chwili coś we mnie drgnęło.
Czułam, jak stary pancerz, który nosiłam, zaczyna pękać. To nie było lenistwo. To była determinacja. Determinacja, by udowodnić nie tyle jej, co sobie, że jestem zdolna, że mam wartość. Zaczęłam spędzać godziny w bibliotekach, w kawiarniach z laptopem, ucząc się i projektując. Nie przeszkadzało mi to. Wręcz przeciwnie. Czułam się, jakbym odzyskiwała czas, który został mi ukradziony przez lata wewnętrznego oporu. Obcinałam włosy na krótko, symbolicznie odcinając się od przeszłości i starych oczekiwań. Spaliłam też stary zeszyt z moimi ekonomicznymi notatkami z czasów studiów. To była moja własna, cicha ceremonia wyzwolenia. Czułam, jak siła, której istnienia nawet nie podejrzewałam, zaczyna budzić się we mnie. To było ziarno buntu, które w końcu zaczęło kiełkować, rozpychając się w ziemi, by rosnąć w stronę słońca. Część trzy. Wznoszenie się i cicha transformacja. Mijały lata. Moja początkowa praca jako freelancerki rozkwitła w małą firmę, która specjalizowała się w niszowym oprogramowaniu dla branży logistycznej. Zaczęłam od jednego zlecenia, potem przyszło drugie, trzecie. Zatrudniłam jedną osobę, potem drugą. Każdy sukces, choć początkowo niewielki, był dla mnie ogromnym zwycięstwem. Moje imię, Lena Kowalska, zaczęło być rozpoznawalne w branży. To było moje własne królestwo, zbudowane na fundamencie pasji i ciężkiej pracy, a nie na cudzych oczekiwaniach. Pamiętam dzień, w którym otrzymałam swoje pierwsze prawdziwie duże zlecenie. Projekt, który miał trwać wiele miesięcy i wymagał zatrudnienia kilku kolejnych programistów. Siedziałam przy biurku, patrząc na umowę, a w moich oczach pojawiły się łzy. Nie łzy smutku, ale ulgi i dumy. To był dowód na to, że lata pracy, tej niewidzialnej pracy, którą Krystyna nazwałaby siedzeniem bez celu przed komputerem, przyniosły owoce. To była moja cicha, osobista rewolucja. W tym czasie mój wewnętrzny świat przeszedł dramatyczną przemianę. Słowa Krystyny, które kiedyś potrafiły sparaliżować mnie strachem i wstydem, teraz brzmiały jak odległy, bezzębny pomruk. Były jak stare, zużyte klisze, które przestały pasować do mojego nowego obrazu. Zrozumiałam, że Krystyna nigdy nie widziała mnie. Widziała tylko swoje własne odbicie, swoje własne obawy, swoje własne niespełnione ambicje. Była jak lustro, które zamiast odzwierciedlać prawdę, zniekształcało ją. Moje relacje z rodziną uległy subtelnym zmianom. Rodzice, którzy początkowo martwili się moją niepewną przyszłością po rzuceniu pracy w korporacji, teraz patrzyli na mnie z dumą, choć trochę nieśmiało. Przyjęli do wiadomości, że ta praca z komputerami okazała się być czymś poważnym. Jednak ciocia Krystyna pozostała niewzruszona. Kiedy na spotkaniach rodzinnych ktoś wspominał o mojej firmie, ona zmieniała temat lub komentowała coś w stylu: och, Lena, przecież to takie niszowe. Prawdziwa kariera to stabilność, a nie jakieś tam programowanie dla paru firm.
No, ale jak to mówią, każdy orze, jak może jej arogancja była tak głęboko zakorzeniona, że nie pozwalała jej dostrzec rzeczywistości. Była jak stary, zardzewiały mechanizm, który nie potrafi przystosować się do nowych warunków. Z czasem Krystyna zaczęła unikać tematu mojej pracy, a to był dla mnie cichy triumf. Jej milczenie mówiło więcej niż tysiąc słów. Nie mogła już nazwać mnie leniwą, bo fakty mówiły same za siebie. Ale nie mogła też przyznać się do błędu, bo to podważyłoby całą jej wizję świata i jej rolę jako wszechwiedzącej doradczyni. Ten brak uznania nie bolał mnie już tak bardzo. Stałam się odporna na jej jad. Moja siła nie pochodziła już z jej akceptacji, ale z mojego własnego poczucia spełnienia. Kupiłam sobie drogi zegarek. Nie dla statusu, ale jako symbol. Symbol upływającego czasu, który kiedyś mi uciekał, a teraz był w moich rękach. Symbol moich godzin pracy, moich poświęceń, moich zwycięstw. To był namacalny dowód na to, że nie jestem leniwa, ale pracowita, zdeterminowana i zdolna do osiągania celów. Patrzyłam na niego często, czując satysfakcję. Pewnego razu, gdy odwiedziłam rodziców, matka znalazła stary zeszyt z moimi rysunkami i wierszami. Leno, to jest piękne. Dlaczego nigdy tego nie rozwijałaś? Zapytała cichym głosem. Uśmiechnęłam się. Wiesz, mamo, wtedy nie potrafiłam. Ale teraz, teraz mogę robić, co tylko zechcę i zaczęłam znów rysować. Moje szkice były teraz bardziej dojrzałe, pełne głębi i pewności siebie. Nie musiałam już wybierać między poważną pracą a pasją. Moje życie stało się harmonijne, a ja pełniejsza. W mojej firmie miałam już kilkunastu pracowników. Prowadziłam spotkania, podejmowałam decyzje, negocjowałam kontrakty. Czułam się pewnie, autorytatywnie, ale zawsze z szacunkiem dla innych. Nauczyłam się, że prawdziwa władza nie polega na umniejszaniu innych, ale na inspirowaniu ich. Moja przeszłość sprawiła, że byłam empatycznym liderem, który rozumiał trudności i wartość ciężkiej pracy. Wzrost mojej firmy nie umknął uwadze mediów. Pojawiły się artykuły w lokalnych gazetach, a nawet w magazynach branżowych. Opisywano mnie jako wschodzącą gwiazdę technologii logistycznej, kobietę, która zrewolucjonizowała niszowy rynek. Te nagłówki były dla mnie surrealistyczne. Ja, leniwa Lena, nagle stałam się reformatorką. Nie zależało mi na sławie, ale widziałam w tym potwierdzenie, że mój wysiłek ma znaczenie. Byłam już wolna od jarzma oczekiwań, ale nadal czułam w sobie pewną potrzebę, by choć raz, symbolicznie, zatrzeć smak tamtych gorzkich słów. Ten moment nadszedł, gdy najmniej się tego spodziewałam.
Część cztery. Konfrontacja i usprawiedliwienie. Punktem kulminacyjnym tej opowieści było jubileuszowe przyjęcie z okazji pięćdziesiątej rocznicy ślubu moich dziadków. Cała rodzina była obecna, a atmosfera była mieszanką świątecznej pompy i typowego dla naszej rodziny napięcia, gdy Krystyna znajdowała się w pobliżu. Przybyłam z Bartkiem, czując się niespodziewanie spokojnie. Nie miałam zamiaru niczego udowadniać, po prostu chciałam świętować z dziadkami. Krystyna, jak zwykle, była w centrum uwagi, niczym pająk wplątujący wszystkich w swoją sieć rozmów. Kiedy podeszłam, aby złożyć życzenia dziadkom, Krystyna rzuciła mi spojrzenie pełne oceny. Widziałam w jej oczach, że odnotowała mój nowy garnitur, moją pewność siebie. Nie mogła znieść, że ja, leniwa Lena, wyglądam na kobietę sukcesu. O, Lena! Nie widziałam cię od wieków. Nadal bawisz się w te programy? Myślałam, że już ci się znudziło. Zawsze byłaś taka zmienna, a i leniwa, jak pamiętam, do nauki prawdziwych rzeczy. Jej głos, cichy, ale przenikliwy, niósł się w bliskim otoczeniu, a inni członkowie rodziny, stojący w pobliżu, natychmiast skierowali wzrok na mnie. Pamiętałam ten ból, to palące uczucie wstydu, które towarzyszyło mi przez całe dzieciństwo. Ale teraz te słowa uderzyły w ścianę spokoju, którą zbudowałam wokół siebie. Poczułam tylko cichą satysfakcję. Jej jedyną bronią było powtarzanie starych kłamstw. Uśmiechnęłam się lekko. Nie nudzi się, ciociu. Moja firma rośnie w siłę. Krystyna parsknęła. Rośnie w siłę? A co to znaczy? Że masz paru klientów i siedzisz w domu? No, dopóki rodzice cię utrzymują, to pewnie masz wygodnie. Zawsze musiała dodać ten złośliwy komentarz, podważyć moje osiągnięcia, sprowadzić je do poziomu nic nieznaczącego hobby. Chciałam odpowiedzieć, ale w tamtym momencie poczułam delikatne pociągnięcie za rękaw. Odwróciłam się. Za mną stał mężczyzna w wieku około pięćdziesięciu lat, ubrany w elegancki granatowy garnitur. To był Jan Nowak, dyrektor generalny dużej międzynarodowej korporacji logistycznej, z którą moja firma podpisała niedawno umowę na strategiczny system oprogramowania. Znałam go ze spotkań biznesowych, zawsze był niezwykle uprzejmy i profesjonalny. Wiedziałam, że to nie jest przypadek. Pan Nowak musiał być zaproszony przez kogoś z rodziny dziadków, kto znał jego pozycję. Nie wiedziałam, że z Krystyną jest na ty. Widziałam, jak patrzy na Krystynę z delikatnym zaskoczeniem. Pani Lena Kowalska? Zapytał, a jego głos był pełen szacunku i profesjonalizmu. Tak, to ja, odpowiedziałam, a moje serce zaczęło bić szybciej. Pan Nowak, ku zaskoczeniu Krystyny i wszystkich wokół, wyprostował się, a w jego oczach pojawił się błysk uznania.
Nie zdążył powiedzieć nic więcej, gdy podszedł do niego drugi mężczyzna, młodszy, w doskonale skrojonym garniturze. Był to Michał, jeden z moich kluczowych pracowników, kierownik działu rozwoju w mojej firmie, którego poprosiłam o przybycie na to przyjęcie, by pomógł mi w rozmowach z potencjalnymi klientami. Michał, widząc mnie i pana Nowaka, natychmiast zrozumiał sytuację. Wyprostował się, a w jego spojrzeniu nie było nic poza podziwem i szacunkiem. W oczach Krystyny dostrzegłam zdumienie. Pan Nowak złożył ukłon, taki, jaki składa się komuś o naprawdę wysokiej pozycji. Następnie Michał stanął na baczność, delikatnie uniósł dłoń do czoła i wykonał symboliczny, choć bardzo wyraźny gest salutowania. Był to gest szacunku, lojalności i podziwu. W jego oczach widziałam potwierdzenie mojej ciężkiej pracy, mojego sukcesu, mojej autentyczności. Pani dyrektor, powiedział Michał, jego głos był wyraźny i pełen profesjonalizmu. Przepraszam za spóźnienie, ale mieliśmy pilną sprawę. Pan Nowak, widząc reakcję Michała i moją spokojną postawę, zwrócił się do Krystyny i reszty rodziny. Znam panią Lenę Kowalską. Jestem zaszczycony, że mogę ją poznać w tak uroczystych okolicznościach. Jej firma, Lena Tech, to jeden z naszych kluczowych partnerów. Ich innowacyjne rozwiązania w zakresie logistyki zmieniły nasz rynek. Pani Lena jest prawdziwą wizjonerką i niezwykle pracowitą osobą. Słowa pana Nowaka zawisły w powietrzu jak złota kurtyna. Ciocia Krystyna stała oniemiała, jej usta były lekko otwarte, a twarz pobladła. Jej oczy, zawsze tak przenikliwe i osądzające, teraz były pełne zdumienia i niewiary. Widziałam, jak jej cała konstrukcja, całe jej przekonanie o mojej leniwości i niewystarczalności rozsypuje się w proch. Czuła się, jakby ktoś uderzył ją w twarz, ale uderzenie to zadała rzeczywistość, a nie ja. Nikt w pokoju nie odważył się nic powiedzieć. Cisza była gęsta, a w jej tle słychać było jedynie odległą muzykę. Rodzina patrzyła na mnie z nowym, nieskrywanym podziwem. Moja matka uśmiechnęła się, w jej oczach pojawiły się łzy, ale tym razem były to łzy dumy. Bartek, mój mąż, ujął moją dłoń, a w jego uścisku czułam wsparcie i cichą celebrację. Nie czułam triumfu ani chęci rewanżu. Czułam spokój. Spokój, który zalał moje serce, gdy w końcu zobaczyłam, że prawda zwyciężyła. Wystarczyło jedno zdanie, jeden gest. Gest Michała, jego pani dyrektor, jego salutu, który był dla mnie więcej wart niż tysiąc medali. Bo to nie było tylko uznanie zawodowe. To było symboliczne odwołanie każdego oszczerstwa, każdego lekceważącego słowa, które Krystyna wbiła w moje serce. Spojrzałam na ciotkę Krystynę. Jej twarz była szara. Wyglądała, jakby nagle się skurczyła, straciła swoją dawną ostrość. Wiedziałam, że te słowa i ten widok mój podwładny salutujący mi z szacunkiem, obok dyrektora generalnego, który wychwalał moją pracę, na zawsze zmieniły jej postrzeganie mnie. I to było wszystko, czego potrzebowałam.
Nie musiałam nic mówić. Jej własne milczenie, jej własna blednąca twarz były moim największym usprawiedliwieniem. Odwróciłam się od niej, by podziękować panu Nowakowi i Michałowi, w pełni skupiona na teraźniejszości i przyszłości. Przeszłość, z całym jej bólem i niesprawiedliwością, w końcu straciła swoją władzę. Część pięć. Refleksja i nowa równowaga. Po tamtym przyjęciu świat nie wywrócił się do góry nogami, ale w mojej duszy zapanował nowy porządek. Nie było żadnej spektakularnej rozmowy z ciotką Krystyną. Ona unikała mojego wzroku, a na kolejnych rodzinnych spotkaniach ograniczała się do zdawkowych, niemal szeptanych pozdrowień. Jej osądy zniknęły, zastąpione niezręcznym milczeniem, które było dla mnie znacznie cenniejsze niż jakiekolwiek przeprosiny. Wiedziałam, że to nie wynikało z tego, że nagle mnie zrozumiała. Wynikało to z faktu, że jej własna, misternie zbudowana rzeczywistość pękła pod ciężarem niezaprzeczalnych faktów. Nie mogła już nazwać mnie leniwą, gdy inni świadczyli o moim sukcesie i ciężkiej pracy. Nigdy nie szukałam zemsty. Pragnęłam jedynie uznania, ale nie z jej strony. Pragnęłam, by y prawda ujrzała światło dzienne. A kiedy to się stało, poczułam głęboki, wewnętrzny spokój. To doświadczenie nauczyło mnie, że prawdziwa siła nie tkwi w narzucaniu swojej woli innym, ani w oczekiwaniu na zewnętrzne potwierdzenie. Ona rodzi się w ciszy, w pracy nad sobą, w wierze w swoje własne możliwości, niezależnie od tego, co mówią inni. To, co ciocia Krystyna nazywała lenistwem, było moją introwersją, moim procesem twórczym, moją potrzebą głębszego zanurzenia się w to, co mnie naprawdę pasjonowało. Zrozumiałam, że każdy ma swój własny rytm, swoją własną drogę do sukcesu, a próba wpasowania się w cudze szablony jest drogą do autodestrukcji. Moje leniwe dni były w rzeczywistości dniami, w których kiełkowały pomysły, w których czytałam, myślałam, planowałam wszystko to, co ostatecznie doprowadziło mnie do miejsca, w którym jestem teraz. Moja relacja z rodzicami pogłębiła się. Oni, uwolnieni od presji bycia pośrednikami w konflikcie z Krystyną, mogli otwarcie wyrażać dumę i wsparcie. Moja matka często dzwoniła, by opowiadać o artykułach w gazetach, które widziała na mój temat. Mój ojciec, który kiedyś próbował mnie bronić, teraz patrzył na mnie z szacunkiem, jak na równego sobie. Czułam się wolna. Wolna od ciężaru cudzych osądów, wolna od potrzeby udowadniania czegokolwiek. Moja firma prosperowała, rozwijałam nowe projekty, a mój zespół był dla mnie jak druga rodzina zgrana, wspierająca się nawzajem. Byłam liderem, który słuchał, inspirował i doceniał, pamiętając o tym, jak ważne jest, aby nikt nie czuł się niewidzialny lub niewystarczający. W tamtym roku, na święta, kupiłam sobie piękny, gruby szkicownik i zestaw profesjonalnych ołówków. Zaczęłam rysować regularnie, dla czystej przyjemności. Tworzyłam światy, które kiedyś ukrywałam. To było jak powrót do domu, do siebie. I wiesz co?
Czasami, gdy patrzę w lustro, widzę już nie tamtą małą, przerażoną dziewczynkę, ale kobietę, która przetrwała burzę. Kobietę, która znalazła swoją drogę i podąża nią z podniesioną głową. To nie jest historia o zemście, ale o odwadze. Odwadze, by odnaleźć siebie, gdy świat próbuje cię zdefiniować. Odwadze, by iść pod prąd, gdy wszyscy oczekują, że będziesz płynąć z prądem. I odwadze, by w końcu stanąć w swoim świetle, bez przepraszania. To była moja historia, historia Leni, która była nazywana leniwą, ale która w końcu znalazła swoją siłę i swój głos. Czasami najtrudniejsze bitwy to te, które toczymy po cichu, w głębi naszej duszy. Ale kiedy wygrywamy te bitwy, stajemy się niepowstrzymani. Mam nadzieję, że ta historia rezonuje z wami. Jeśli tak, proszę, zostawcie komentarz poniżej, czytam każdy z nich. Poświęćcie chwilę, aby polubić ten film i udostępnić go komuś, kto musi usłyszeć, że nie jest sam. Zasubskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych opowieści. Dziękuję, że tu jesteście. Wasze historie mają tu znaczenie. Zostańcie blisko. Będzie więcej.